Halo, halo, czy konie mnie słyszą? Kochani, tak jak wam ostatnio wspominałem, Bryczką przez świat i restauracja Stary Młyn w Nojewie to nie tylko konie. Mamy tutaj też inne zwierzęta. Zobaczcie sobie, a właściwie posłuchajcie. Zobaczcie te kolory. Mam nadzieję, że to widzicie. Ale tu was jeszcze zaprowadzę w jedno miejsce. Oczywiście zapraszamy tutaj do nas, żebyście przyjechali, zobaczyli na własne oczy, poznali te miejsce, jeśli, jeśli jeszcze go nie znacie. Zobaczcie tutaj. I jeszcze jedno miejsce, jeśli chodzi o ptaszki. O, zobaczcie tutaj, co się dzieje. Także zapraszamy serdecznie do Nojewa, a wy oczekujcie na mój kolejny film za tydzień. Pozdrawiam serdecznie, miłej niedzieli, hej!